Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, a w tym poradniku dowiesz się, jak najszybciej możliwie dotrzeć do Andariel oraz do Baala. Także jeżeli filmik Ci się spodoba, upewnij się, że mnie subskrybujesz, wtedy nie ominicie żaden mój kolejny materiał z D dwa R. Jeżeli chodzi o yy, Andariel i o Baala, niestety yy, katakumby poziom pierwszy, katakumby poziom trzeci są zawsze całkowicie losowe. Nie idzie tego w żaden sposób yy, rozpoznać. Tutaj ewentualnie doświadczenie, jakieś przeczucie i tak dalej, ale nie ma y, ubitego schematu. I tak samo w przypadku em, Twierdzy Kamienia Świata na poziomie pierwszym i trzecim również nie ma patternu. Za to są wzory, e, są pewne, jest pewien trik, na który może Ci jakby u-, ułatwić e, dotarcie z waypointa z katakumb poziomu drugiego do trzeciego levela, tak samo z waypointa e, Twierdzy Kamieni Świata drugi do trzeci. Także to jest zawsze coś, to jest zawsze coś. No to jedziemy. Jestem na przykład przy waypoincie, e, w katakumbach na poziomie drugim na piekle i mój segment wygląda w taki sposób, że, e, wychodzi, jakby jest nakierowany w prawy, y, dolny róg, czyli jakby to jest cały segment, ten prostokącik z waypointem i on jest ukierunkowany w prawy dolny róg, no nie? E, więc w takim bądź razie Eee, generowanie map tutaj działa w taki sposób, że zawsze po prawej stronie od wyjścia z segmentu waypointa jest nasze wejście na trzeci poziom. Eee, ale bardzo ważna rzecz, z perspektywy naszej postaci. Prawa ręka mojej postaci dzierży, e, korbacz, więc tym będę się sugerował. Więc idę w prawo z perspektywy mojej postaci. I teraz, i teraz popatrzmy. Jestem przyklejony do, jestem totalnie, będę przyklejony do prawej, do prawej ściany. Cyk, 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 cyk. Zobaczymy, jak bardzo się to popląta. E, bo oczywiście to nie musi być stricte w prawo, to może potem takie zygzaki robić, ale trzymając się prawej krawędzi dotrzemy najszybciej. I jestem, i jestem. Jestem na poziomie trzecim. Widzicie? Cyk. Szedłem w prawo od waypointa. Bum, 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 bum. I jak po sznurku jestem na trzecim poziomie. No i tutaj już muszę sobie poszukać. Dobrze, to mamy. Idziemy teraz do e, Baala. Idziemy teraz do Baala. Jeżeli ktoś tutaj nie wie, to a propos Mefista, znajdywanie dróg u Mefista nagrałem osobny poradnik jakieś parę tygodni temu, więc jest na kanale. E, tam jest dużo łatwiej już namierzyć Mefa i to totalnie jak po sznurku. Tutaj niestety musimy, e, dopiero z W P K iść. Dobrze, e, Watson Keep level dwa, taka sama zasada. Mamy tutaj moje wyjście, mój segment wygląda w taki sposób, to jest ten prostokąt, idzie, e, nakierowany jest w lewy górny róg. Wiem, że muszę się trzymać prawej strony z perspektywy mojej postaci i śmigam. Trzyma, jestem przyklejony do tej prawej ściany. Bam.
I już! <laughs> I już, akurat miałem mega farta tutaj. Wiadomo, to może być, to może wyglądać różnie. Czasami będą zygzaki, czasami będzie zataczało koło ee, i, i trzy razy w prawo da jedno w lewo. Różnie to bywa, ale jeżeli farmisz Baala, farmisz Andariel ee, i cały czas na Battle kropka necie te mapy znikają, wiadomo, to to na pewno na przestrzeni dziesiątek runów yy, przyspieszy cały proces, także polecam serdecznie. No i to byłoby wszystko. Dzięki za oglądanie, a my widzimy się na Twitch T V Nadin Wins, link w opisie, także strzałeczka, BAM!